Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a tutaj przychodzę z taką tematyką ciekawostkową, aktualnościową. No i powiem tak, przeglądając archiwa, znalazłam ostatnio dużą ciekawostkę związaną z taką tematyką, która myślę, że dla wielu, którzy próbują ten świat perfum tak zgłębić bardziej do, dokładnie, poznać dogłębnie, no może być dużym odkryciem, tak, że przychodzę właśnie z taką ciekawostką. Chodzi o perfumy Comme une Evidence marki Yves Rocher, o których już nieraz mówiłam na kanale. To są w ogóle jedne z perfum, które uważam za jedne z ładniejszych, które są na rynku, z takich ciekawszych, ładnych i takich, myślę, że też wartościowych. To jest bardzo, bardzo przyzwoity zapach. A właśnie, z którego roku też Wam zaraz powiem. Tutaj mam otwarte, to jest początek tego wieku, chyba dwa tysiące trzeci, ale tak, dwa tysiące trzeci Annick Menardo te perfumy zrobiła. Także kochani, właśnie wtedy, kiedy była premiera, flakonik wtedy wyglądał tak. Tak wyglądał kartonik. A dzisiaj kartonik, to może tak zestawimy kartoniki. Dzisiaj kartoniki to jest nowy. No to widać, że takie no dość znaczące zmiany. Flakoniki, hmm. No nie, to właściwie to jest, który był, ten był do niedawna, ten był z dnia premiery, a dzisiaj już może inny napis, ale mniej więcej coś takiego. No Yves Rocher często posługiwał się taką minimalistyczną formą, także to nic nowego. No i wtedy, kiedy były wprowadzane na rynek, dostałam też materiały prasowe i jest zupełnie inaczej podany skład, inaczej jest opisany zapach niż to, co znajdziecie dzisiaj na stronie Yves Rochera. Na stronie Yves Rochera znajdziecie dzisiaj informację, że perfumy zawierają bergamotkę, różę i paczulę. Ale tutaj, w tym takim właśnie, chyba był wydruk, albo może dostałam to po prostu, skład był inny. Tutaj skład podaje się zupełnie inaczej, ten skład wygląda. Nuta głowy jest piramida zapachowa, także kto chce może sobie, kto nie wierzy. Piramida zapachowa. I na takich portalach w zasadzie, które się zajmują perfumami dość profesjonalnie, Now Smell This, Base Notes, czy powiedzmy Parfumonet, znajdziecie taki skład, który też po prostu został naniesiony i wprowadzony do internetu zaraz po premierze i będzie odbiegał od tych trzech nut, o których Wam mówiłam. U mnie jest tak: liść fiołka w nucie głowy i albicja jedwabista, konwalia, nuta serca i nuta bazy piżmo mech. Czyli ani paczuli, ani róży, ani bergamotki. Zupełnie inny skład, a zapach, no powiem tak, są pewne różnice, bo naniosłam na bloterek tą starszą edycję. Ona się wydaje łagodniejsza, po prostu gładsza. A ta współczesna już taka bardziej Dominująca, wyrazista, więcej takich nut surowych. Chyba rzeczywiście całkiem sporo zmienili w składzie i ta róża bardziej się tutaj wybija. Nie wiem, czy znaliście, czy używaliście, czy mieliście tą pierwszą wersję. To jeszcze raz pokażę. Właściwie różnice są przy korku. Flakony wyglądają podobnie. Można nawet powiedzieć, no tylko może napis jest troszeczkę przesunięty. Chyba też w międzyczasie logo troszeczkę zostało zmodyfikowane, inaczej zapisywane. To już nie pamiętam, gdzie jest ten. Tutaj na tej pierwszej stronie nie ma. Na tej, o, tutaj, słuchajcie. Tylko korek jakby się zmienił i chyba troszeczkę jest różnica, jeśli chodzi. Także tak, słuchajcie, niby ten, ten, ten sam zapach, ale najprawdopodobniej dokonano bardzo dużych zmian. Może ktoś, kto jakby śledził te zmiany, to może wie, jak to się stało. Może, może była informacja prasowa, może to zostało dokładnie wyjaśnione, tylko ja to przegapiłam. Bo dla mnie Comme une Evidence to Comme une Evidence, tam nie wchodzę co pół roku i nie sprawdzam składu perfum. No a tu mamy właśnie to. Tą najnowszą edycję, przy czym Comme une Evidence współczesny ma chyba takie jeszcze tutaj jakieś takie motywy pionowe, a la rzeźba, można powiedzieć, takie wytłoczone. Także bardzo duża zmiana. Nie wiem, czym to spowodowane. Pewnie składami. Nieustannie firmy nadzorujące cały ten biznes perfumowy domagają się wprowadzania zmian właśnie pod pretekstem takim, że tutaj mogą być jakieś takie kwestie związane może z za dużą dawką pewnych składników. Także perfumy szyprowe mają tu pod górkę. Także wydaje mi się, że nie chcę brzmieć jak, ci, jak te wszystkie marudy gdzieś tam z internetu, ale wydaje mi się, że jednak ta starsza edycja lepsza. Mo- może mieć to y, dwie przyczyny, rzeczywiście znaczny, y, znaczna modyfikacja składu, ale może być też tak, że po prostu te perfumy jak sobie tak poleżakują, to po prostu robią się szlachet, szlachetniejsze. Tak się zresztą w tej branży przyjmuje, że zanim trafią perfumy do sprzedaży, powinny leżakować. Nie macerować się, bo macerują to się nalewki, ale po prostu poleżakować sobie trochę. No ciekawe, ciekawe. Chociaż i oczywiście ta współczesna edycja też jest niezła, to może jeszcze przy okazji pokażę Wam jakieś różne tutaj, o tu mam tak całe pudełko perfum Comme une Evidence.
To znaczy tak, to bardzo często są puste flakony, ale słuchajcie, co jest istotne, właśnie marka miewa właśnie takie różne modyfikacje sezonowe. Comme une Evidence na święta często się pojawiają. I pojawiła się Evidence, też Mon Evidence i Evidence właśnie. Evidence to jest właśnie to. Evidence takie jest dla mnie troszkę trudniejsze, ale myślę, że osobom, które szukają jakichś nowych motywów, takim osobom może się ten zapach spodobać. Nie wiem, czy przemawiała do mnie ta edycja z korkiem drewnianym. To jest Mon Evidence. No tak średnio. Bardzo cenili ludzie... A, tu jest też jakaś taka wersja właśnie. Słuchajcie. Limitowana. Ludzie cenili wersję intensywną. Comme une Evidence, jeszcze jeden. Słuchajcie, to już będzie chyba czwarty, trzeci albo czwarty. Jeszcze jeden. To jest napisane Flacon Collector. Może go zaraz otworzymy. A już Mon Evidence to niekoniecznie musi być z tej opowieść ta właśnie. To będzie chyba tyle takich odmiennych wersji. To się chyba powtarza. Nie, jeszcze jest jeden chyba. No, także słuchajcie, to będzie świąteczny. Także, oj, przepraszam. Także trochę tego mam. Jeszcze to, to będzie Mon Evidence chyba. Zaraz wam powiem, tak, Mon Evidence. Pewnie powyjmowałam, a może nie było. Jakieś tutaj są, także może to z tego właśnie. No to trzeba zrobić porządek co jakiś czas w tych archiwach, trzeba tak to poogarniać, zobaczyć, co tam słychać, ale wersji intensywnej szukam. Tak, ja tą wersję bardzo lubiłam. Właśnie, zapomniałam sprawdzić, zapomniałam sprawdzić, czy ona jest w sprzedaży. No, widzicie, trochę ucichło te hałasy, przepraszam. Ale też cieszyła się bardzo dobrą opinią i ludzie mówili, że przypomina chyba któreś perfumy Miss Dior. Także słuchajcie, mamy tutaj tych edycji kolekcjonerskich, już od razu policzymy. W sumie sześć, z czego dwie się powtarzają, czyli pięć rodzajów. Teraz zobaczymy, jak to tam wygląda. W środku był po prostu ten sam flakonik. No a tego współczesnego nie mam, tej najnowszej edycji, a nawet jeszcze jest zapach do testowania, ale z tego co pamiętam, to właśnie to był ten ciągle ten sam zapach. Sprawdzam, czy jest. Słuchajcie, napisy są nawet po rosyjsku. Annick Menardo.
No to już więcej o tej róży jest mowa. No, no, no. To był bardzo dobry pomysł, żeby te edycje kolekcjonerskie robić. Tak wygląda. A jest różnica, jeśli chodzi o flakonik. Widzicie, to jest jakiś ten motyw różany. Także bardzo, bardzo dziękuję, że nie wyrzucaliście tego absolutnie. Tych kolekcjonerskich egzemplarzy nie można wyrzucać. Także kochani, jak widzicie, jeśli chodzi o nazewnictwo związane z perfumami, o terminologię, no to tu jest duża płynność, to się często zmienia. Marka nagle podaje informacje, których wcześniej nie podawała. Może być to skorelowane z jakimiś zmianami, których marka musiała dokonać z przyczyn niezależnych od nikogo, może jedynie od właśnie tych wszystkich mądrych instytucji, takich jak I F R A, mądrych i bardzo, bardzo nielubianych, które nadzorują ten biznes. Podobnie było z Cartierem, który nie był, z Panterą od Cartiera, tą drugą, która nie była początkowo zapachem szyprowym, tylko kocim, teraz już pojawia się kociokwiatowy, kwiatowo-koci, teraz już się pojawia ta nazwa szyprowy. No tak to jest. Z nazewnictwem trzeba bardzo uważać, są też błędy w tłumaczeniu. Także no tutaj trzeba po tym terenie się poruszać bardzo ostrożnie, z dużą znajomością tematu, a i tak producent potrafi nieraz zaskoczyć. A jeśli coś Was zaskoczyło, jeśli chodzi o perfum, może macie jakieś pytania, coś trzeba skorygować, to piszcie w komentarzach. Wszystkiego pachnącego, pa pa!